Dzień dobry, dzień dobry, a w ramach Instaporad dla kreatywnych mam dla Was dzisiaj taki adres Creative Market, na którym znajdziecie pakiet grafik na Instagrama. I tutaj dodam, że są to darmowe grafiki, które możecie pobrać, przechodząc do zakładki The Goods i tutaj jest taka podzakładka Free Goods i tutaj jak co tydzień macie do pobrania 6 elementów zestawów graficznych, które mają różne zastosowania i między innymi właśnie w tym tygodniu macie taki starter pack do Instagrama, który możecie bardzo prosto pobrać sobie, klikając na ten guziczek download i później bezpośrednio zastać do swojej Canvy, no i tutaj dalej na tym zestawie pracować, także polecam. No i teraz przechodzimy do Canvy na telefonie i tutaj mamy zakładkę Home, gdzie mamy wszystkie dostępne szablony i Design, gdzie mamy właśnie ten szablon pobrany z Creative Market i tutaj właśnie on składa się z takich różnych grafik i każdą z tych grafik można dowolnie edytować. O, na przykład weźmy taką prostą grafikę, więc najeżdżam na zdjęcie i wybieram opcję Replace i tutaj mogę sobie uploadować, czyli pobrać z telefonu zdjęcia do Canvy, więc wybiorę sobie powiedzmy o tutaj takie zdjęcie, które mi się tutaj ładuje i właśnie to troszeczkę trwa i teraz już pojawia się w tej mojej grafice. Teraz mogę wyedytować sobie tekst, czyli klikam na linijkę tekstu i tutaj zmieniam napis na właśnie na własny, więc wymazuję ten, który tutaj był i tutaj dopiszę miłego dnia. O, i teraz jeszcze zmienię sobie ten napis, który mam na dole, więc w zależności od tego, co chcę dodać jako tekst, wpiszę czy to nazwę swojej marki, Vademecum Blogera, czy to jakieś miłe słowo, żeby jeszcze bardziej przekazać pozytywny nastrój na swoim Instagramie. No i teraz właśnie wysyłamy na Instagrama, czyli klikam właśnie Instagram i tutaj właśnie Canva przygotowuje mi tą grafikę już do przekazania na Instagrama, bo ja przypominam, że pracuję tutaj w tym momencie na Canvie, którą mam na telefonie. No i tutaj właśnie się ładuje i mogę wybrać, czy chcę opublikować tą grafikę jako post, czy jako relację, więc można również wybrać szablon do relacji, czyli taki bardziej pionowy. No i gotowe.